Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, jakże ważnej, jakże istotnej, dlatego że chcemy przekazać mieszkańcom powiatu tomaszowskiego bardzo istotną, ważną i radosną informację dla samorządu powiatowego. Drodzy Państwo, chodzi tutaj o kwestię dotyczącą przyznania nagród kuratora oświaty, Łódzkiego Kuratora Oświaty dla dwóch dyrektorów szkół ponadpodstawowych. Mówimy tutaj o Zespole Szkół Ponadpodstawowych numer trzy i pani dyrektor Katarzynie Banaszczak, jak i również Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer osiem pani dyrektor Agnieszka Dziedzic. Jest nam bardzo miło, że wraz z nami jest dzisiaj obecny Łódzki Kurator Oświaty, pan Waldemar Fleischer. Jest obecna z nami także członek zarządu powiatu tomaszowskiego, pani Elżbieta Łojszczyk. Są obecne panie dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer trzy, pani Katarzyna Banaszczak. Jest obecna dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer osiem, pani Agnieszka Dziedzic. I jest także z nami obecny zastępca naczelnika Wydziału Oświaty i Sportu w Starostwie Powiatowym. Na początku głos oddam panu kuratorowi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, miesiąc grudzień to taki miesiąc, w którym Święty Mikołaj przynosi prezenty. Dzieci się cieszą, a dyrektorzy, także samorządowcy, czekają na gwiazdkę z nieba. Szanowni Państwo, mam zaszczyt za wybitne zasługi dla oświaty województwa łódzkiego i ziemi tomaszowskiej, powiatu tomaszowskiego wręczyć dwie moje nagrody. Są to nagrody tym bardziej bliskie mojemu sercu, dlatego że Tomaszów jest mi bardzo bliski, a ci dyrektorzy, którzy są dzisiaj z nami obecni na konferencji, na sali w starostwie powiatowym, zasługują na nie bardzo. Jest to werdykt pana starosty Mariusza Węgrzynowskiego, także pani wicestarosty, która, którzy przede wszystkim rekomendując państwa dyrektorów, zwrócili naszą uwagę na przede wszystkim profesjonalizm, na wzrost liczby uczniów, na wzrost poziomu nauczania, na efekty, rekomendo- efekty, które były wynikiem tego, co drukowały perspektywy. Tu na ziemi tomaszowskiej te tarcze srebrne, brązowe i złote są niczym, właściwie są niczym chleb powszedni, a państwo dyrektorzy znakomicie sprawdzają się w swojej roli. Zatem, szanowni państwo, mam zaszczyt wręczyć swoje nagrody, wyróżnienia, a których tak niewiele jest w województwie, ale dyrektorzy tomaszowskich szkół na nie bardzo e, zasługują. Zatem pani Katarzyna Banaszczak e, otrzymuje nagrodę za szczególne osiągnięcia w pracy dydaktycznej i wychowawczej. Gratuluję pani dyrektor. Druga pani dyrektor to pani dyrektor tej szkoły przy Nadrzecznej. Dobrze, Nadrzecznej. E, tak, jak jechałem kiedyś do tej szkoły, to widziałem, że rzeczywiście jest nad rzeką. Szanowni Państwo, to ta szkoła, która w ostatnim czasie bije wszelkie rekordy frekwencji, popularności i okazuje się, że jako szkoła branżowa, zawodowa jest w stanie a, przebijać nawet wasze szacowne licea. Zatem pani dyrektor Agnieszka Dziedzic otrzymuje nagrodę za szczególne osiągnięcia w pracy dydaktycznej i wychowawczej. Pani Agnieszko, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
I to jest taki już czas, w którym werdykt wyborów, zmiany polityczne, jakie zachodzą w naszym kraju, w zasadzie kończą też pracę moją na stanowisku kuratora. Ale to taki czas, w którym ja jako łódzki kurator oświaty osobiście gratuluję i dziękuję samorządom i ich włodarzom, którzy szczególnie zapisali się w moim sercu. Państwo pozwolicie, że ja odczytam treść pisma, które pisałem, myśląc właśnie o takich starostach, o takich włodarzach, o takich samorządowcach, którzy w ostatnich pięciu latach na terenie swoich małych ojczyzn osiągnęli niebywały sukces. Było to spowodowane przede wszystkim merytoryczną pracą zespołu ludzi, radnych i kierowania tym zespołem, a także W porównaniu z czasami wcześniejszymi wprost niebywałym transferem środków dla ziemi tomaszowskiej. Także, co było widoczne w naszych danych dla oświaty tomaszowskiej. Wspomnę, szanowni państwo, jeden fakt. To tutaj pan premier Mateusz Mazowiecki otwierał pierwsze, to się tak nie nazywa, potem nazwano branżowe centra umiejętności, ale to pan starosta Mariusz Węgrzynowski był prekursorem swego rodzaju centrów, które stworzył dla wszystkich szkół zawodowych tego powiatu, a stało się potem to e, wzorem do naśladowania w całej Polsce. Rząd Zjednoczonej Prawicy stawiał na rozwój szkolnictwa zawodowego, wskrzeszał to szkolnictwo. Powiat tomaszowski stał się tutaj prekursorem i wręcz mógł być modelowy dla naśladowania. Szanowni Państwo, pan Mariusz Węgrzynowski, starosta powiatu tomaszowskiego. Szanowny panie starosto, dobiega końca moja praca na stanowisku Łódzkiego Kuratora Oświaty. Trzy lata spędzone wśród samorządów województwa łódzkiego, przyglądając się pracy, podejmowanym inicjatywom, zrealizowanym projektom i często marzeniom, które o krok od spełnienia, było dla mnie niezwykle cenne. Zobaczyłem, jak zależy panu staroście na polskiej oświacie. Odwiedziłem szkoły, które w krótkim czasie zamieniły się w perełki. Miałem okazję uczestniczyć w otwarciu pracowni, boisk, kompleksów sportowych i nowoczesnych stworzonych na miarę dwudziestego pierwszego wieku obiektów. Widziałem, ile wysiłku wkładają władze powiatu Mazowiec, powiatu tomaszowskiego w zapewnienie dzieciom i młodzieży warunków do rozwoju i kształcenia. I jak wiele starań dokładają Państwo w tworzenie szkoły, która jest nie tylko drugim domem dla uczniów, ale często także centrum kultury dla lokalnej społeczności. Dziękuję Panu za spotkania i owocne inspiracje, rozmowy oraz współpracę. Było mi niezwykle miło gościć w szkołach powiatu tomaszowskiego, uczestniczyć w uroczystościach patriotycznych, poznać lokalne tabli- tradycje i na żywo doświadczać efektów pięknej pracy samorządu. Panie starosto, dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Także pani starosto, dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie kuratorze, z całego serca za, za to, że nas pan zauważył. Zauważył pan naszą pracę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu kuratorowi. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu dyrektora Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer trzy, panią Katarzynę Banaszczak.
Panie kuratorze, panie starosto, szanowni państwo. <clears throat> Jestem, nie ukrywam, bardzo wzruszona tą chwilą. Bardzo dziękuję za to wielkie wyróżnienie zarówno panu kuratorowi, jak i panu staroście na czele zarządu powiatu tomaszowskiego. Jest mi bardzo miło, że to moja między innymi osoba została rekomendowana do tego wyróżnienia, do nagrody, którą otrzymałam. Bardzo się z tego cieszę, że moja praca została zauważona i doceniona. Mam pełną świadomość, że nie był to łatwy wybór, ponieważ wszyscy koledzy dyrektorzy od wielu lat pełniący swoje funkcje na pewno na takie wyróżnienia, nagrody zasługują. Każdego dnia wszyscy staramy się robić to, co w naszej mocy, aby poprawiać warunki w szkołach, którymi kierujemy, aby stwarzać szanse naszej młodzieży, aby wykorzystywać każdą okazję na pozyskiwanie środków, na wzbogacanie bazy. Mam pełną świadomość, że jest jeszcze wiele do zrobienia, ale dzisiaj, dziękując za przyznanie nagrody, deklaruję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby nasza szkoła, moja szkoła dalej rozwijała się z korzyścią dla uczniów przede wszystkim, ale również dla nauczycieli w szkole pracujących, ponieważ mam pełną świadomość, że moje wyróżnienie to jest też praca tych wszystkich ludzi, i nauczycieli, i pracowników administracji, obsługi, bez ich wsparcia, bez ich pomocy na każdym kroku, bez wsparcia rodziców i młodzieży. Być może moje osiągnięcia nie byłyby tak znaczące. Dlatego bardzo dziękuję wszystkim za to wyróżnienie i jeszcze raz deklaruję, że zrobię wszystko, aby pan starosta z mojej osoby jako dyrektora szkoły, ale z naszej szkoły przede wszystkim nadal miał powody do dumy i był dumny. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję pani dyrektor Katarzynie Banaszczak. A teraz, drodzy Państwo, zapraszam do zabrania głosu dyrektora Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer osiem, panią Agnieszkę Dziedzic.
Dzień dobry, panie kuratorze, panie starosto, szanowni państwo. To ogromny zaszczyt otrzymać nagrodę kuratora oświaty. Myślę, że taka zdarza się tylko raz w życiu. Myślę, że my jako dyrektorzy wszyscy ciężko pracujemy i jesteśmy do dyspozycji rodziców, uczniów, pracowników, nauczycieli, do dyspozycji przez cały dzień, a niejednokrotnie i w nocy, kiedy coś się w szkole wydarzy. Moim zdaniem wszyscy zasługujemy na taką nagrodę. To dla mnie ogromne wyróżnienie otrzymać taką nagrodę. Jeszcze raz dziękuję. Panie starosto, bez pana zaangażowania, bez pana chęci inwestowania w oświatę, w młodego człowieka, w tworzenie jego umysłu, tworzenie jego przyszłości, nie byłoby tych nagród, tego, tego wszystkiego, co się dzieje teraz w szkołach. To Pan pozyskuje dla nas środki. To Zarząd Powiatu Tomaszowskiego na czele z panem starostą Mariuszem Węgrzynowskim inwestuje w tomaszowską oświatę. Praca dyrektora to praca dla ludzi i z ludźmi. To ciężka praca, ale bardzo satysfakcjonująca, ponieważ my również możemy widzieć, jak ten młody człowiek się rozwija. Sukces dyrektora to sukces całej szkoły. To sukces wicedyrektorów, za których, którym bardzo serdecznie dzisiaj z tego miejsca dziękuję i obecnym, i poprzednim, czyli pani Katarzynie Pwał, pani Katarzynie Sikorze, pani Beacie Kochlubickiej, swojemu panu kierownikowi kształcenia praktycznego, panu Markowi Zesowi bardzo serdecznie również dziękuję. Dziękuję za trud nauczycielom, którzy bardzo angażują się w samą swoją pracę. Niejednokrotnie traktują szkołę jak swój drugi dom. Cieszę się, że z tak małej szkółki stanęliśmy na podium, bo mamy ponad siedemset pięćdziesiąt osób w szkole. Szkoła się rozrasta. To dzięki zaangażowaniu rodziców, nauczycieli, pracowników administracji i obsługi i również uczniów, którzy coraz chętniej przychodzą do naszej szkoły. Bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za wsparcie, za zrozumienie i za to, że zawsze my jako dyrektorzy możemy na Was, drodzy Państwo, liczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani dyrektor Agnieszce Dziedzic, a teraz zapraszam do zabrania głosu członka zarządu powiatu tomaszowskiego, panią Elżbietę Łojszczyk.
Dziękuję bardzo, panie kuratorze, panie starosto, szanowny panie dyrektor, panie naczelniku. Panie kuratorze, z całego serca dziękuję za, za to, że ym, otrzymaliśmy te piękne podziękowania od pana, ale dziękuję szczególnie za pańską życzliwość w stosunku do naszego samorządu, do, do pana starosty, do całego zarządu i to, że Dobrze się pan tutaj u nas czuje i docenia pracę naszych wspaniałych dyrektorów, pracę naszych nauczycieli i naszych placówek oświatowych. To bardzo piękne doświadczenie móc z panem pracować. A teraz zwrócę się do naszych pań dyrektor. Moje drogie panie dyrektor, pani Agnieszko, pani Katarzyno, zasłużyłyście w pełni na tą nagrodę, dlatego wspólnie z panem starostą rekomendowałyśmy wasze kandydatury do tej nagrody, ponieważ pięknie rozwijacie swoje placówki. Pani dyrektor Centrum Kształcenia Praktycznego, przybywa uczniów, wasze szkoły cieszą się ogromnym zainteresowaniem. A tutaj do pani dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer osiem. Pani dyrektor, to co mm, doświadczają uczniowie z orzeczeniami, których jest u pani chyba najwięcej ze wszystkich placówek y, oświatowych, których, y, które prowadzone są przez powiat. Te dzieciaki czują się tam jak w drugim domu. I to dzięki pani ta atmosfera jest tam stworzona. Oczywiście ma pani wspaniałą kadrę, ale to pani jest kapitanem na tym okręcie, dlatego uważam, że w pełni zasługuje pani w stu procentach na, na tą nagrodę. I z tego miejsca dziękuję panu kuratorowi, że te nasze rekomendacje zostały przez pana przyjęte. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo członkowi zarządu powiatu tomaszowskiego, pani Elżbiecie Łojszczyk. A teraz zapraszam do zabrania głosu zastępcę naczelnika Wydziału Oświaty i Sportu w Starostwie Powiatowym, pana Łukasza Cerazego.
Bardzo dziękuję. Panie kuratorze, panie starosto, szanowni państwo. No przede wszystkim bardzo serdecznie chcę pogratulować zarówno pani dyrektor Katarzynie Banaszczak, jak i pani dyrektor Agnieszce Dziedzic. Obie panie w stu procentach zasłużyły na, na tego typu wyróżnienie. Jest to dla nich ogromna nagroda, zarówno osobista, ponieważ panie są świetnymi menadżerami, świetnie rozwijają swoje placówki, dbają o to, żeby oferta edukacyjna była poszerzana, żeby do szkół, które prowadzą, przychodziło coraz więcej absolwentów szkół podstawowych. Dbają o infrastrukturę, prowadzą coraz to nowe inwestycje, dokonują remontów, rozwijają, rozwijają całą szkołę w każdym jej aspekcie. Dlatego jest to też sukces tych szkół.
Jest to wyróżnienie również dla tych placówek. Jest to także bardzo wielkie wyróżnienie dla powiatu tomaszowskiego jako dla organu prowadzącego. Dlatego bardzo dziękujemy, panie kuratorze, że zauważył pan tę, tę pracę, która jest tutaj wykonywana w naszych placówkach, przede wszystkim przez takich dyrektorów jak obecne tutaj panie, i że widzi pan, że, że ta ciężka praca tutaj jest i że ona prowadzi do rozwoju edukacji, zwłaszcza tutaj u nas w powiecie tomaszowskim. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo panu Łukaszowi Cerazemu. Drodzy Państwo, na początek serdeczne podziękowania, panie kuratorze, za ten wyjątkowy list związany z moją osobą, ale dziękuję, że był pan tak bardzo mocno zainteresowany przez te wszystkie lata oświatą tomaszowską. Bywał pan bardzo często tutaj na uroczystościach, ale i nie tylko, interesując się sprawami rozwoju naszych szkół, starając się pomagać szkołom i pomagać tomaszowskiej młodzieży. To jest wyjątkowa współpraca, która no, przynosi określone efekty. Oczywiście bardzo dziękuję za to, że uwzględnił pan tutaj nasze wnioski i możemy dzisiaj gratulować zarówno pani Agnieszce Dziedzic, jak i pani Katarzynie Banaszczak tego znaczącego tytułu, bo tak to trzeba, drodzy Państwo, nazwać, i że możemy się tu wspólnie cieszyć z tych efektów pracy, które podjęliśmy na różnych poziomach. Łódzkiego Kuratora Oświaty, Samorządu Powiatowego, Zarządu Powiatu, Rady Powiatu Tomaszowskiego. Ale nawiążę, drodzy Państwo, również do tych słów, które wypowiedziała pani Katarzyna Banaszczak. Dyrektorzy szkół ponadpodstawowych to jest wyjątkowo profesjonalna kadra. Tutaj dzisiaj widzimy dwie panie, które rzeczywiście zaangażowały się w sposób wyjątkowy w swoją pracę. Natomiast trzeba również podziękować wszystkim pozostałym dyrektorom. Tak jak powiedziałem, to są profesjonaliści, to są ludzie z pasją, z pełnym zaangażowaniem i gdyby można było więcej tych nagród tutaj również przydzielić, to jestem przekonany, że kolejne osoby, które kierują placówkami ponadpodstawowymi, prowadzącymi, prowadzonymi przez powiat tomaszowski, również znalazłyby się w tym wyjątkowym gronie. Drodzy Państwo, cieszymy się, że powiat tomaszowski osiąga sukcesy na niwie Wojewódzkiej, na niwie ogólnopolskiej. To, o czym wspomniał tutaj pan kurator. Złote, srebrne i brązowe tarcze, one pokazują, że poziom związany z samym nauczaniem w szkołach prowadzonych przez powiat tomaszowski jest na coraz wyższym poziomie. Cieszymy się z tych wszystkich sukcesów, cieszymy się również z tej wyjątkowej pracy, tak jak powiedziałem, wszystkich dyrektorów, nauczycieli i pracowników naszych szkół. To jest wspólne osiągnięcie i chcielibyśmy, żeby w kolejnych latach było podobnie, a może jeszcze lepiej. Także panie kuratorze, jeszcze raz serdecznie dziękuję za współpracę. Paniom dyrektor bardzo serdecznie gratuluję. Szanowni Państwo, w dowód uznania i bardzo dobrej współpracy i takiego pełnego zaangażowania na rzecz tomaszowskiej ponadpodstawowej oświaty, władze powiatu tomaszowskiego postanowiły przyznać tytuł przyjaciela powiatu tomaszowskiego łódzkiemu kuratorowi oświaty panu Waldemarowi Fleischerowi. Serdecznie gratuluję.
Panie starosto, dziękuję. W imieniu własnym, w imieniu Kuratorium Oświaty i Oświaty Województwa. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Proszę uprzejmie.
Bardzo dziękuję.
To jest patron naszego powiatu.
I tutaj też jesteśmy zawierzeni Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny, Królowej Korony Polskiej, także bardzo proszę
Wiem, wiem. E, Szanowni Państwo, czasy, w których żyjemy,
do mikrofonu.
Do mikrofonu.
czasy, w których żyjemy, nam, katolikom, w zasadzie wskazują jedno. Dzisiaj musimy się modlić. Ja wierzę, że demokratyczna, niepodległa Rzeczpospolita będzie istnieć, będzie trwać i się rozwijać. Że oświata powiatu tomaszowskiego, że powiat tomaszowski będzie rozwijał się jeszcze w szybszym tempie i będzie nowoczesnym, doskonałym, pięknym powiatem. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję Panu staroście, dziękuję zarządowi, dziękuję Radzie Powiatu Tomaszowskiego. Zwłaszcza ujęło mnie przyjaciel powiatu tomaszowskiego. Szanowni Państwo, dane było mi przejechać wzdłuż i wszerz ten powiat, być w każdej gminie i w wielu szkołach tego powiatu, także szkołach poszczególnych gmin. Wójtowie, wójtowie współpracujący z zarządem powiatu dokonali w przeciągu ostatnich pięciu lat cudownych inwestycji.
Dodam, po inwestycji pana starosty były takie inwestycje jak inwestycja w Rokicinach. Było wiele, wiele innych oświatowych, sportowych inwestycji, które stworzyły dzisiaj powiat tomaszowski i jego oświatę jako jeden z lepiej rozwijających się pod względem właśnie oświaty powiatów w województwie łódzkim. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję Wam wszystkim. A korzystając z okazji, bo za jakiś czas będziemy mieli święta, życzę wszystkim mieszkańcom powiatu zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz, drodzy Państwo, bardzo serdecznie gratuluję panu kuratorowi, dziękuję za współpracę, gratuluję paniom dyrektor, a Państwu bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście z nami po raz kolejny, wtedy, kiedy chcemy przekazywać dobre i bardzo dobre informacje dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. Dziękuję bardzo.